Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj czas na czwarty miesiąc życia tego małego szkraba, który leży na brzuchu i za nic w świecie nie chce się przewrócić w drugą stronę i sobie coś tam jęczy. Także nie będę Was za to przepraszać, po prostu informuję, że taki mały bobas tam sobie leży. Nie będę też chyba y, lamentować, że ojejku, jak to zleciało, bo to jest naturalna kolej rzeczy, że dzieci rosną, więc czas po prostu na czwarty miesiąc i żeby nie trwało to jakoś bardzo długo. Um, zacznę od początku, robiłam sobie konkretne notatki, takie e, tydzień po tygodniu, jak tego coś się działo, to sobie notowałam, także całkiem sporo tego dla Was mam. E, po pierwsze, na samym początku czwartego miesiąca Antoś zaczął się przewracać sam na boki. Pierwszy raz to zobaczyłam, jak coś prasowałam i wnosiłam raz rzeczy, zostawiałam go na plecach, nagle wchodzę, on leży na boczku i to było dla mnie takie trochę przełomowe, że tak powiem. E, zaczął się bardzo silnie wyginać do tyłu, nawet się trochę o to martwiłam. To jakby chciał za wszelką cenę zobaczyć, co jest z tyłu i tak strasznie się wyginał w taki łuk. Um, zaczął się bardzo mocno ślinić. Na szczęście nie było to związane z wychodzeniem zębów, bo tego się trochę obawiałam. Um, Potem pod koniec tego czwartego miesiąca to po prostu e, ustało, nie było aż tak intensywne, więc nie wiem, z czym to było spowodowane. Podejrzewam, że po prostu z dojrzewaniem ślinianek. E, zaczął się śmiać i gaworzyć. E, na początku tak śmiać, wiecie, że tak zacieszać się z czegoś, że po prostu się bardzo mocno zaczynał uśmiechać. I mam zaczyna, zapisane, że drugiego lipca pierwszy raz zaczął się śmiać w głos. To było niesamowite, mój mąż się nim tak bawił. Tak go lekko podnosił do góry i nagle ja siedziałam akurat w pokoju obok i myślę, co to za dziwny dźwięk, ani to nie płacz, ani to nie wiadomo co. E, no bo to było takie... Mm, trudno właśnie określić, co to było, <laughs> ale zaczął się śmiać i potem teraz jak już się śmieje, to bez problemu rozpoznaję, że po prostu się śmieje. E, będąc na e, plecach, Antoś zaczął podnosić główkę, w sensie zaczął ją tak dźwigać do góry e, i jakby zaczął, ciąg- zaczął go ciągnąć do tego, żeby siadać, ale ja go nijak nie stymulowałam do tego, żeby to w ogóle, nie chciałam, żeby tego robił e, i nie dawałam mu żadnych, wiecie, belek, poprzeczek. Starałam się też nie wieszać tych e, pałąków w macie, bo on zaczynał je chwytać i miałam wrażenie, że chciałby się e, za nie podciągać. Um, zaczął mocno odpychać się nogami, dlatego musieliśmy, o, widzicie go nawet, co on teraz wyprawia. No cześć, chcesz być w filmie? Chcesz być w filmie, tak? Te włosy trzeba ci ogarnąć. <laughs> No więc macie małego żuka z tyłu. Zaczął odpychać się nogami, dlatego musieliśmy ściągnąć, teraz na chwilę jest położony ten przewijak, ale z tyłu leży cały czas ta poduszka, ponieważ zaczął się tak odpychać, że podchodzić do góry. E, I na przewijaku zaczęliśmy go przewijać tak, żeby nogi były na zewnątrz, bo zaczął nam się odpychać i podchodzić aż pod ścianę. Bardzo, bardzo wysoko podnosi nogi. Postaram się Wam wstawić, mam dwa zdjęcia, jak wysoko po prostu raz jak zasypiał, to aż w pionie e, trzyma te nogi. Bardzo ładnie trzyma główkę. Od czwartego miesiąca już w ogóle nie miał czegoś takiego, żeby mu gdzieś tam spadła na boki. Znaczy on na boki nie i do tyłu nigdy mu nie spadła. Czasami mu spadała do przodu, jak był młodszy. Um, od tego, od czwartego miesiąca, znaczy od trzeciego miesiąca tak naprawdę, wiecie, to jest czwarty miesiąc życia, tak to kręcimy. No co jest?
No, deska jest na drodze, no nie da się tu przejść. To jest brzeg łóżeczka, kochanie. W połowie tego miesiąca Antoś zaczął się przekręcać z pleców na brzuch. To jest bardzo wcześnie i tu chciałabym podkreślić, jeżeli macie małe dzieci, to nie przerażajcie się. Ja w ogóle mam takie sceptyczne podejście do tych filmików z miesiąców życia teraz coraz bardziej, bo się boję, że ktoś może zacząć porównywać swoje dziecko do Antka i e, nie wiem, bać się, że nie wiem, rozwija się nieprawidłowo. Byliśmy u neurologa i powiedział, że Antek tak naprawdę trochę za szybko zaczął to robić, bo dzieci płynnie robią to około szóstego miesiąca, a Antek, nie wiem, gdzieś to zatrybił. E, ja nie mam czegoś takiego, żeby się bardzo cieszyć z tego powodu, że on robi coś szybciej, bo się po prostu boję... No tu głowy nie wsadzisz, kochanie. Nie da się wsadzić między szczebelki głowy. E, boję się po prostu, że jakiś jego ośrodek ruchu tam kostno-stawowy po prostu nie wytrzyma tego, co on sobie tam wymyślił już w głowie. Także jeżeli macie dzieci, które jeszcze tego nie robią, to się nie przejmujcie, no widzicie, z nim się nie da inaczej. On tak się kręci cały czas. Miał drugą część szczepień, czyli powtórka z rozrywki, znowu cztery, cztery szczepienia. E, zaczął łapać e, rzeczy w rączki, tak już bezproblemowo zaczął sobie powoli przekładać z rączki do rączki, co jest bardzo fajne. E, no i zaczęłam wprowadzać smoczek. O smoczku już opowiadałam w osobnym filmie, dlatego Wam go po prostu podlinkuję. Jeżeli chodzi o to przewracanie na brzuch, to po dwóch... Najpierw zaczął się tak powolutku przewracać e, i zostawała mu rączka, a jakieś dwa tygodnie od pierwszego takiego przewrócenia się bezproblemowo sam się zaczął przewracać i podkładać rączki e, po prostu sam. I od tego momentu zaczął uwielbiać być na brzuchu e, i zaczął komunikować, że się nudzi. W momencie, kiedy za długo jest na jakimś zabawce, zaczyna wydawać taki charakterystyczny dźwięk, coś takiego jak teraz, takie eee, eee, to znaczy, że wiecie, za chwilę będę płakał, więc lepiej mnie stąd weź. Stał się dzieckiem naprawdę bardzo ciekawym świata. Zaniknął już problem z wózkiem. Dostaję do tej pory od Was bardzo dużo komentarzy na temat właśnie wózka, żeby go nosić w chuście, żeby coś. Ten problem minął, po prostu tydzień przesiedzieliśmy w domu bez wchodzenia na spacer, akurat to był ten tydzień takich mega upałów i jak już wróciliśmy do wózka, to problem zniknął. Czasami warto po prostu przeczekać i wytrzymać kilka dni bez spacerów, a dzięki temu może dziecko wróci po prostu w swoje tryby i znowu mu się zacznie to podobać. U nas tak to wyglądało. Tydzień nie chodziłam na spacery, a potem po prostu problem minął. Także to wszystko, co się działo, patrzcie, jaki idealny timing. E, to wszystko, co się działo w czwartym miesiącu i oczywiście zapraszamy do kolejnego. Pa, pa!